Siema widzowie. A dzisiaj gramy w Rounds. Tak się nazywa gra. O to w tej chodzi, że w tej grze chodzi, że po prostu strzelamy do siebie, tylko że tak w inaczej sposób, tylko że jesteśmy po prostu ludkami takimi. Dzisiaj jest ze mną Sepsa, przywitaj się, Sepsa.
Siema.
No, więc wybieram invite. Nie, czekaj. To jest kurde.
Spacja.
Halo? Co jest?
Naciśnij spację.
No i no klikam spację, no halo. To jest? To już nie ja. I nie jestem w ogóle w lobby, nie wiem czemu.
Serio? Musimy poczekać chwilę. Ty masz coś zbagowanego.
Tak, mam zbagowane.
Koł. No ty masz 1000 pingu, to jest problem, że ty masz 1000 pingu ever.
No właśnie, że mam 1000 pingu. To jest tym problem, że...
Czemu jestem zielony?
Nie wiem. Właśnie sobie to. Nieważne.
Kurde, nowa mapa, nowa mapa ever.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Pa, pa. A, dobra, no to już, o kurde, od razu.
O dobra, już lecimy. <laughs> Co ty co zrobiłeś? Jak skaczę, to nie. Już.
Okej, go, go, go.
Easy.
Pa. Okej, dobra, nie wierzę. No nic nie zrobiłem, <laughs> to się do mnie odbiło.
Szybciej pierwsza.
New sneakers.
To są mody w ogóle, jak w ogóle, wiecie.
New sneakers.
Oplasz, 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 oplasz.
O, już, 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 już.
A ty kurde. Mi bomba.
Oj,
Już.
o, ha, pa, pa.
Yeah, baby.
Au. Co ty taki dobry jesteś w tą grę?
Ups, o.
Dobra, już.
O, tron. Pa, pa, pa.
Oś ty kurwie.
Uuu. Co to jest? Time sleep. Mending reload.
Musiałam to wziąć, tak szczerze. Bo Jezu, jakie to jest pikselowaty teraz, nie? Dobra, lecimy. Dajesz, dajesz, dajesz.
Już było. Teraz dopiero było.
Dajesz, dajesz, dajesz. No ty kurde!
O.
No bo nic nie mogę robić, no. Czekaj, no. Dobra.
Ha, ha. Pę, pę. Pę, pę.
Jest!
Kurde.
Easy.
Ty tak dużo HP zadajesz. A jeszcze nie.
No czekaj jeszcze. Dobra.
A już. Mam aimbota. Aha. Ha, ha. Kurde.
<laughs> Dobra, bierzemy coś. Weź sobie coś.
Infernal. Higher caliber. To wygląda lepiej. Nie powiem. A jeszcze nie. O, oh my god. Pa! Kurde. Ja już tak mało HP.
<laughs> Lecimy. A! A! Dobra, lecimy.
Już nie, jeszcze nie było. Już. Jak?
Victory!
Jak ty mnie trafiłeś?
Yeah, baby!
Ty mnie nie...
Easy go.
O kurde. <laughs> Fajne są te mody.
Tak, fajne, no. Prawda. Już.
Jak ty... Ja ci tak mało HP zadaję!
<laughs>
Jak ja ci tak normalnie mało HP zadaję.
Już.
Sport, esport. Pam! Jak ty mi przez ścianę bijesz?
Easy boy.
Co ty robisz?
A coś na pewno? O, dobra, już. Jest, dobra.
Muszę więcej HP zadawać. Slightly.
Dobra. Lecimy dalej.
Ja zadaję 32 damage. Ja muszę się tylko 4 razy trafić, albo 3 razy nawet. A jeszcze nie.
Już.
Już. Dobra, nie! Masz totalne szczęście.
<laughs> Za dwa hita się zabiłem coś, nie? Dobra, już. Po prostu dobrze gram.
Dobra.
Po prostu dobrze gram i tyle.
Znaczy, ja ci praktycznie nic nie zadaję. Ja muszę jakąś kartę wziąć na HP. Na załadowanie, na damage muszę jakieś mieć kartę.
Dobra, już.
Bo ja ci praktycznie nic nie zadaję. Jakbym cię strzelał tego, jakbym cię strzelał kulkami.
Da, teraz ci właśnie dałem wygrać. Teraz ci dałem wygrać po prostu.
Jakbyś strzelał Ja mam takie broń, jakbym strzelał kulkami plastikowymi.
<laughs> No cóż.
Że dosłownie nic damage'a ci nie zadaję.
No trudno, ale dobra. Jeszcze nie. Jak coś.
Mówię.
Już.
Teraz.
Dobra, nie.
<laughs> Mówisz, dobra, nie? A i tak przegrywasz.
Ty na hita żeś zabił.
<laughs> Nie wiem. To nie.
O kurde.
Jak skaczę, to nie.
Wygląda źle. Ta mapa wygląda źle.
Jakby jak 3D dosłownie, nie? Jak 3D, tylko że to jest pewnie sztuczne 3D.
Ale nie jest... Ale nie jest 3D, ale nie jest 3D.
No nie.
Dobra. Co to ma być?
Następna runda!
Continue, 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 continue.
Dobra.
Yes, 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 yes.
To jest, to już jest 10 minut. Myślałam, że
Offensive dice.
już kilka minut, ale dobra. Wybierz sobie. Oho, widzę, że chyba to ci dobrze da. No. Ja daję ci damage'a 55.
Już zadaję 35 damage, to i tak. Ja zadaję 35 damage'a i tak to nic nie dało. To dało normalnie 3 damage. Ever, czemu ty giniesz od razu?
Kurde, nie, nie gin, nie gin, nie gin, nie gin!
Ever. Ale nie możemy na początek ginąć. <laughs> Ale nie możemy na początek ginąć.
To już jest, <laughs> że po prostu, nie wiem, to było dziwne. Ale dobra. Już.
Ja ci nic nie zadaję! Ja ci nic nie zadaję!
<laughs> No nie wiem właśnie. Znaczy, no tam trochę zadajesz, ale słabo, tak szczerze. Już.
No chodź.
Idę do ciebie.
Super.
Ała. Ała! Co?
Uuuu.
Uuu, słabo.
Dual Mag. Shot. Co to jest metamorfozis?
Dobra, mam 61 damage'a, ta się wkurzyłem.
Ever, powinieneś chyba coś fajnego.
Szczerze. Już.
Spadaj! Nie no, co to jest? No nie no, no co to jest? No, no nie no, no co to jest?
Ja latam, ja latam po prostu, ja mam jakieś super moce.
No, no nie, no, no, nie, no, no nie, o nie, o nie, no, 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 n, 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 l, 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 l.
Już.
Dobra, nie, ty jesteś za mocny, ty masz za mocne rzeczy.
<laughs> No cóż.
No takie szczęście mam po prostu, nie? Już mam skilla po prostu, nie? A to.
A bunch more damage. O tak, teraz zadaję 70 damage, teraz giniesz.
Nie, nie ginę. A i tak zaraz przegrasz dosłownie, nie?
O.
O kuźwa.
Gdzie ty spadasz?
Aha, teraz mnie nie trafia.
To nie jest... No.
Okej. To było dziwne.
<laughs>
Już.
Ile ty masz damage'a?
<laughs> 61.
Ja mam 70.
Już.
Dobrze.
<laughs>
Continue.
Przepraszam bardzo. <laughs> Dobra, to będzie chyba ostatnia runda, albo może jeszcze jedną. Nawet ta gra jest fajna. Poczekaj jeszcze chwilę.
No ja kupiłem ci za 12 zł.
Dobra, już.
Bo ty mieszkasz pod mostem.
Co? Coś ty powiedział?
Ja ci kupiłem ją za 12 zł, bo ty mieszkasz pod mostem, nie możesz zarobić.
Tak, kuźwa, mieszkam pod mostem, no super, wiesz serio?
12.
Weź ty już serio, nie?
Serio?
Nie mieszkam pod mostem.
<laughs> Dobra, nie, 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 nie. Jak ty masz teraz... Ja byłem... O.
Ja nie mieszkam pod mostem, hej, halo. Ja nie mieszkam pod mostem.
Serio mieszkasz pod mostem.
Cicho bądź! A chcesz bana?
No to czemu masz taki słaby internet?
Chcesz bana?
Czemu masz taki słaby internet? Internet taki jest tylko pod mostem.
Jezu, no bo nie wiem, no!
No, ty mnie nie trafiłeś. Co to było? Co to było?
Dobra, to będzie ostatnia runda, proszę bardzo. Ja już nie będę z tobą więcej grał. Proszę bardzo. Jak chcesz. No to właśnie, no to nie przyznawaj mnie, że mieszkam pod mostem. Proszę bardzo.
No teraz powinienem cię mieć na hita. Teraz powinienem cię mieć na hita.
Co?
Never. Teraz powinienem cię mieć na hita, ja.
Dobra.
Lecimy.
Czym się...
No, mam.
Okej. Już.
A, czemu nie mogę? O, święty!
Ty kurde! Dobra, teraz wybieram coś mocniejszego.
Ja zadaję 118 damage'a.
To będzie ostatnia runda. Już. Nieśmieszne! Nie, nieśmieszne! To nie jest śmieszne.
Czemu to się rozwaliło?
Nieśmieszne! Nieśmieszne! To nie jest śmieszne. W ogóle.
Czemu?
Bo nie ma dżemu. Tyle ci powiem. Po jak gdy próbowałem tego.
O kurde.
Tego.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, kuźwa, nie potrzebuję twojej pomocy gównianej. Bo i tak, kuźwa, nic nie pomożesz.
Bo tam troszkę utknąłeś, Ever, w środku.
Dobra, teraz mam o wiele więcej HP. No, i to mi się podoba. Już.
Go. Dobra, nie.
No co jest? Halo?
Ja mam wrażenie, że mamy jakieś dziwne opóźnienie. Bo ja widzę, jak ty strzelasz w nic i nie trafiasz jakoś.
Dobra, już.
Czy nie? A już.
No! Yeah, baby!
No ty.
W końcu.
Cię wyświecę.
Dobra, lecimy dalej.
Ja, baby, ja.
Już.
O kurde, o kurde.
Dobra, widzowie, ja już sobie pozwolę skończyć tym.
Nie, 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 nie.
Ja już będę kończyć odcinek.
Jeszcze nie koniec.
Mam nadzieję, że wam się dzisiaj odcinek spodobał.
Jeszcze nie, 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 nie.
Zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał.
Jeszcze jedna runda.
Ja już się będę z wami żegnał.
Jeszcze jedna runda, jeszcze jedna runda, jeszcze jedna runda, jeszcze runda jedna.
Pożegnaj się, Sepsal. Pożegnaj się, Sepsal. Pożegnaj się, Sepsal. Pożegnaj się, Sepsal. Pożegnaj się, Sepsal.
Nie, jeszcze jedna runda, nie, żadne pożegnanie, nie, jeszcze jedna runda.
No pożegnaj się, no Jezu! Dobra, to ja kończę odcinek.
Jeszcze jedna runda.
Kończę odcinek. O, kończę odcinek. Dobra, niech ci będzie, ale jak chcesz, żeby mi się przesyłał film 5 godzin, to proszę bardzo. Dobra, dawaj. To trzeba się nauczyć, to trzeba się nauczyć. Dobra, ostatnia runda to jest, tym razem już ostatnia. Kuźwa.
Co ci się dzieje? Co ci się dzieje?
Tu już jest bug! To jest bug, debilu!
No wiem.
No właśnie. Już. Kuźwa, nie mogę. Kuźwa. Sam się eliminuję. Daj mi kuźwa się naładować.
Statuę. Metamorfozis.
Dobra, easy. Easy. Teraz giniesz, teraz giniesz. Na pewno giniesz teraz. Teraz już giniesz na pewno.
Czy ty być pewny?
Dobra, już. No, no chodź tutaj, chodź tutaj, no chodź tutaj, no chodź. No chodź. Chodź. Chodź tutaj, nic ci nie zrobię, no nic ci nie zrobię, no chodź.
Czemu?
Chodź. Nic ci się nie stanie. Przecież. Halo, no chodź, no chodź, kuci kuci.
<laughs>
Kuci kuci.
Dobra, nie, przez ścianę to było. Przez ścianę to było na moim ekranie. Na moim ekranie to było przez ścianę.
Kuci kuci. Mówię nie? Jeszcze nie. Już. Tu już jest bug. Nie chichraj się, bo to nie jest śmieszne, to jest żałosne. Już. Co ty robisz?
Jak się tak chichrasz.
Chodź, kitko. Uuuu.
Uuu, słabo. Dobra. Teraz mam więcej damage'a.
Uwaga!
75.
Muszę uciekać. Muszę uciekać. O kurde. Jeszcze.
Aha.
Jej!
Dobra, nie, dobra. Jak teraz ty wygrasz, to kończę odcinek. To nie ma żartów!
Dobra. Dobra.
5 godzin będziesz mi przesyłać filmik. Co się sam załatwił zaś? Sam się zaś załatwił.
O kurde, ale to będzie fajnie rozwalać. To jest satysfakcjonujące.
To jest satysfakcjonujące, jak ty umierasz.
O kurde.
Tak szczerze. O, mogę bardziej skakać.
O.
Już.
O.
Brr, brr, patapim, trallo, tralla.
To mi odbiło w kosmos.
Brr, brr, patapim, trallo, tralla. Brr, brr, patapim, trallo, tralla. Cappuccino, assassino, li, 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 la. To jest kurde.
Aha!
Chyba już. Tak. Dobra, widzowie, kończymy już ten odcinek.
Dobra, nie, od razu zginąłem.
Mam nadzieję, że ci się odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę. Zasubskrybujcie ten kanał. Pożegnaj się, Sepsal.
Moje boy.
Ja się będę z wami żegnał. Bye, bye.